200 lat temu, w 1822 roku, w Wilnie, ukazał się zbiór utworów Adama Mickiewicza zatytułowany Ballady i Romanse. W historii literatury polskiej to wydarzenie uważane jest za początek romantyzmu, nowej epoki w literaturze, kulturze i sztuce. Czy wcześniej nie było ballad? Oczywiście, były, ale to te Mickiewiczowskie. Pełne fantastyki i zjawisk nadprzyrodzonych, mocno eksponujące emocje i duchowość bohaterów stały się nowym wyznacznikiem gatunku. Przenikanie się światów rzeczywistego i pozazmysłowego ukazuje bohaterów w specyficznej scenerii. Niemożliwe istnieje, a nieprawdopodobne wydarza się. Wykreowany w balladach i romansach świat jawi się odbiorcy jako tajemniczy, i nieprzewidywalny, ale z drugiej strony mocno nacechowany poczuciem sprawiedliwości. Za niecne postępki trzeba ponieść karę, a zobowiązania wypełniać. No chyba, że wpadnie się na genialny koncept, tak jak bohater ballady, którą chcemy dziś Państwu przedstawić. Nasz bohater, czyli Pan Twardowski, to kpiarz i spryciarz, który za wielką wiedzę i znajomość magii zaprzedał duszę diabłu. I kiedy przyszło mu spłacić dług, znowu wykpił się sianem, a raczej swoją małżonką. Stąd i tytuł ballady Pani Twardowska. Zapraszam Państwa na 11 odsłonę Narodowego Czytania. Akcja organizowana jest przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej od 2012 roku. Została zainicjowana wspólną lekturą pana Tadeusza, Adama Mickiewicza. Dziś znowu wracamy do wieszcza Adama. Zachęcamy państwa do sięgnięcia po ballady i romanse, które niezmiennie zachwycają swoim językiem i pobudzają nas współczesnych czytelników do osobistych refleksji. Zatem niech się dzieje magia. Posłuchajmy, jak to było. jedzą piją, lulki palą tańce hulanka swawola. ledwie karczmy nie rozwalą haha hihi pejza hola twardowski siadł w końcu stoła podparł się w boki jak basza holaj duszo hulaj! woła śmieszy tumani przestrasza żołnierzowi co grał zucha wszystkich łaje i potrąca świsnął szablą koło ucha już z żołnierza masz zająca na patrona z trybunału, co milczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił kieską pomału. Z patrona robi się kondel. Szewcu w nos wyciął trzy szczutki, do łba przymknął trzy rureczki, cmoknął cmok i gdańskiej wódki wytoczył ze łba półbeczki. Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał, patrzy na dno. Co u licha? Po coś tu ku mnie zawitał? Diablik to był w wódce na dnie istny Niemiec. Sztuczka kusa skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa z kielicha aż na podłogę. Pada, rośnie na dwa łokcie, nos jak haczyk, kurzą nogę i krogulcze ma paznokcie. A, Twardowski, witaj bracie. To mówiąc bierze obcesem. Cóż to, czyliż mnie nie znacie? Jestem Mephistofelesem. Wszak ze mną na łysej górze robiło dusze zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś, ty, Ibisy. Miały słuchać twego rymu. Ty, jak dwa lata przebiegną, miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i siedem lat uciekło, cyrograf nadal nie służy. Ty, czarami dręcząc piekło, ani myślisz o podróży. Ale zamsta, choć leniwa, Nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa, Kładę areszt na waszeci. Twardowski ku drzwiom się kwapił, Na takie dictum acerbum Diabeł za kuntusz ułapił. A gdzie jest nowile verbum? Co tu począć? Kusarada przyjdzie już nałożyć głową, Twardowski na koncept wpada I zadaje trudność nową. Patrz w kontrakt, mefistofilu, tam warunki takie stoją. Po latach tylu a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo trzy razy zaprząc ciebie do roboty. A ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do joty. Patrz, oto karczmy godło. Koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, a koń niech z kopyta utnie. Skręć mi przy tym Biczyk z piasku Żebym miał czym konia chłostać I wymuruj Gmach w tym lasku Bym miał gdzie na popas Zostać Gmach będzie z ziarnek orzecha Wysoki po szczyt Krępaku Z brud żydowskich ma być strzecha Pobita nasieniem z maku Patrz o, oto Na miarę ćwieczek Cal gruby Długi trzycale. W każde z makowych ziareczek wmij mi takie trzy bratnale. Mefistofil duchem skoczy, konia czyści, karmi, poi. Potem bicz z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Twardowski dosiadł biegusa, próbuje podskoków, zwrotu, wstępa. Galopuje, kłusa, patrzy, aż i gmach już gotów. No, wygrałeś, panie Biesie. Lecz druga rzecz nic skończona, Trzeba skąpać się w tej misie, A to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, Aż zimny pot na nim bije, Lecz pan karze, sługa musi, Skąpał się biedak po szyję, Wyleciał potem jak z procy, Otrząsł się, dbrum, parsknął raźnie. Teraz już jest w naszej mocy Najgorętszą odbył właśnie. Jeszcze jedno. Będzie kwita. Zaraz pęknie od czartowska. Patrzaj, oto jest kobita. Moja żoneczka twardowska. Ja na rok u Belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja luba z tobą jak z mężem zostanie. Przysiąż jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, już cała ugoda na nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki. Niby patrzy, niby słucha. Tymczasem już blisko klamki. Gdy mu twardowski dokucza, od drzwi, od okien odpycha, czmęchnąwszy dziurką od klucza, dotąd jak czmycha, tak czmycha.